Pojawia się od Państwa bardzo, bardzo dużo pytań, które związane są, no właśnie, z tym, w jaki sposób, czyli i ile czasu trwają poszczególne zajęcia. To znaczy, można powiedzieć tak w skrócie, że zajęcia z pomocy psychologiczno-pedagogicznej, one będą trwały 45 minut. I te 45 minut w systemie informacji oświatowej jest godziną. Zajęcia z rewalidacji co do zasady będą trwały godzinę i ta godzina w systemie informacji oświatowej jest godziną, czyli jest godziną wsparcia. Czyli pomoc psychologiczno-pedagogiczna 45 minut jest godziną wsparcia, rewalidacja jako godzina jest godziną wsparcia. I teraz oczywiście jest zrozumiałe, że godzina rewalidacji dla ucznia szkoły podstawowej, szczególnie starszego, jest, no, powiedzmy, normalna. Natomiast godzina rewalidacji dla ucznia w przedszkolu niekoniecznie ona będzie rozbijana na takie bloki pewnie po 15 minut. W związku z tym te bloki 15, 15, 15, 15 sumujemy i będzie nam wychodziła godzina. Z czego to wszystko wynika, drodzy Państwo? I chodzi mi tutaj o podstawę prawną. Otóż zasady udzielania pomocy psychologiczno-pedagogicznej, no, to określa szereg różnego rodzaju rozporządzeń, ale przede wszystkim rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z 9 sierpnia 2017 roku w sprawie zasad organizacji udzielania pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Ono jest co prawda wskazane, że jest ono udzielane w publicznych przedszkolach, szkołach i placówkach. Z tego rozporządzenia będzie nam wynikało wprost, że dyrektor oczywiście organizuje pomoc, a formy wsparcia są w tym rozporządzeniu wymienione, czyli to będą zajęcia specjalistyczne, dydaktyczno-wychowawcze, wyrównawcze, rozwijające kompetencje emocjonalne, społeczne itd., itd. I dlaczego to rozporządzenie, w którego tytule jest wskazane w publicznych przedszkolach i szkołach i placówkach, będzie miało odniesienie do przedszkoli niepublicznych, czy do szkół niepublicznych, szczególnie do placówek niepublicznych. Otóż z artykułu 177 Prawa oświatowego wynika nam, że to rozporządzenie, czy jakby te normy wydane na podstawie tegoż, będą odpowiednio stosowane do przepisów wydanych właśnie na podstawie artykułu 47 ustęp 1 punkt 5, czyli właśnie to rozporządzenie o pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Wobec tego w tym zakresie placówki, szkoły, przedszkola niepubliczne organizują i zasadniczo dokumentują podobnie jak publiczne. Występują oczywiście różnice organizacyjne, ale nie dokładnie merytoryczne. I tutaj z tego rozporządzenia będzie nam też, drodzy Państwo, wynikało przy oddziałach specjalnych, jutro z mecenas Malinowską o tych oddziałach specjalnych sobie pomówimy, no bo te zmiany, które nastąpiły w rozporządzeniu, powodują, że część z Państwa będzie się zastanawiała, szczególnie ci z Państwa, którzy macie małe pięcioosobowe grupy, czy nie organizować oddziałów specjalnych. Tutaj taki oddział specjalny 16-osobowy największy może być przy tych dzieciakach, które mają mają stopień lekki, prawda? To tutaj też będziemy sobie o tym rozmawiały jutro. Dobrze, a dzisiaj jeszcze o organizacji właśnie tej pomocy psychologiczno-pedagogicznej, tej, która ma dla Państwa znaczenie w zakresie liczby godzin wsparcia. Kto ją organizuje? No co do zasady dyrektor. Kto realizuje? Nauczyciele, specjaliści. Między innymi to będzie psycholog, pedagog, pedagog specjalny, logopeda, terapeuta pedagogiczny czy doradca zawodowy na przykład, prawda? Jakie są formy w przedszkolu? No to będą oczywiście zajęcia rozwijające uzdolnienia. No i tutaj macie Państwo bardzo szeroki wachlarz, bo to będą różnego rodzaju zajęcia rozwijające uzdolnienia, bo mogą być i plastyczne, i jakieś matematyczne, i techniczne, i tak dalej, i tak dalej, muzyczne, artystyczne. Dobrze. Będą też zajęcia specjalistyczne, czyli na przykład korekcyjno-kompensacyjne, logopedyczne, emocjonalno-społeczne, no i inne terapeutyczne. Będą to też, uwaga, porady i konsultacje, no i taka zindywidualizowana ścieżka przygotowania rocznego. Te formy w szkole, no to klasy terapeutyczne, to zajęcia rozwijające uzdolnienia również, tutaj też oczywiście dla szkół bardzo szeroki wachlarz, umiejętności uczenia się, zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze, zajęcia specjalistyczne, w tym doradztwo, na przykład wybór zawodu czy kierunku, będzie zindywidualizowana ścieżka kształcenia, będą porady, konsultacje, różnego rodzaju warsztaty. Dobrze. Planowanie takiego wymiaru godzin względem uczniów robi oczywiście zespół, wpisując ten wymiar godzin dla poszczególnych form pomocy, no i dokumentację prowadzimy zgodnie z tymi przepisami. I tutaj jest bardzo ważne, drodzy Państwo, IPET-y. Pamiętajcie Państwo, co zapisujecie Państwo, co zespół zapisuje w IPET-ach. Z uwagi oczywiście na brzmienie artykułu 35 ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, co pozwala Wam rozliczyć dotacją na kształcenie specjalne to, co macie Państwo zapisane w treści tegoż IPET-u. Dobrze, no i jak wpisujecie Państwo te godziny wsparcia do systemu informacji oświatowej? Otóż zasada generalna jest taka, że wpisujecie Państwo, uwaga, godziny przyznane, zapewnione uczniowi, zatwierdzone przez dyrektora. Nie naliczamy co do frekwencji, czyli obecności ucznia i nie odejmujemy krótkotrwałej nieobecności. Czyli to, co w IPET-cie, można by powiedzieć w skrócie, co to ustalił zespół, zatwierdził dyrektor, to wpisujemy do systemu informacji oświatowej. Jeśli natomiast pomoc nie byłaby realizowana w całym okresie, na przykład rodzice zrezygnowali, powiedzieli, że nie chcą rewalidacji, prawda? No to odpowiednio wpisujemy brak godzin dla danego orzeczenia czy danej opinii, no bo przy orzeczeniu, pamiętacie, ucznia rozkładamy, prawda, i tam te godzinki z rozporządzenia sobie będziemy wpisywali. No jakby, <clears throat> bo my tu jeszcze nim krok po kroku, co Państwo będziecie wpisywali, to też chciałabym Państwu wskazać, jak to wynika właśnie z treści rozporządzenia. Co rozporządzenie dotyczące sposobu podziału łącznej kwoty potrzeb oświatowych rozumie jako godziny wsparcia, prawda? No, dla tych dzieciaków z orzeczeniem z uwagi na autyzm, niepełnosprawność sprzężoną czy Aspergera, to będzie oczywiście tygodniowa liczba godzin wychowania przedszkolnego lub zajęć edukacyjnych realizowanych indywidualnie z uczniem, 1 na 1, prawda? Albo w grupie do 5 uczniów, czyli to będą oczywiście zajęcia wychowania przedszkolnego, ale do 5 uczniów, prawda? Tygodniowa liczba godzin zajęć rewalidacyjnych i tutaj jeszcze się zatrzymam na chwilkę. Jak mamy te zajęcia realizowane w grupie do 5 uczniów, to godzina na godzinę, prawda? Czyli jakby nie dzielimy tych godzin, prawda? Tylko jeżeli mamy grupa do 5 uczniów, no to każdy uczeń ma zaliczoną godzinę, prawda? Godzina do godziny, czyli jeśli zajęcia trwają 5 godzin, to każdemu uczniowi przypiszemy 5 godzin. Potem będziemy mieli tygodniową liczbę godzin zajęć rewalidacyjno-wychowawczych, rewalidacyjnych i zajęć z zakresu właśnie pomocy psychologiczno-pedagogicznej, które realizują zalecenia zawarte w orzeczeniu o potrzebie kształcenia specjalnego, czy tam w IPET-cie, które są realizowane indywidualnie z uczniem, czyli 1 na 1, prawda? Czyli tutaj godzina za godzinę oczywiście. Potem będziemy mieli połowę tygodniowej liczby godzin wsparcia tych samych zajęć rewalidacyjnych, tych samych zajęć z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej, które realizują zalecenia zawarte w orzeczeniu albo w IPET-cie, ale jeśli są organizowane w grupie, prawda? Czyli to będzie połowa tygodniowej liczby tych godzin. Potem mamy tygodniową liczbę godzin zajęć i innych zadań, które są realizowane z uczniem przez nauczyciela, który posiada kwalifikacje z zakresu pedagogiki specjalnej, który jest zatrudniony dodatkowo jako nauczyciel współorganizujący kształcenie. Potem mamy tygodniową liczbę godzin zajęć i innych zadań realizowanych z uczniem przez specjalistów zatrudnionych dodatkowo w celu współorganizowania kształcenia specjalnego. Tygodniową liczbę godzin zajęć i innych zadań realizowanych, uwaga, przez pomoc nauczyciela, prawda? I tutaj ta pomoc nauczyciela też będzie miała znaczenie i tutaj jakby liczymy sobie, dzielimy poprzez uczniów, którym są ci nauczyciele dedykowani, prawda? No bo jak 1 na 1, no wiadomo, no ale taka pomoc nauczyciela, prawda, może być z uczniem, czy nauczyciel współorganizujący w klasie, w oddziale szkolnym, przedszkolnym. Dobrze, i to są te godziny, prawda? Te godziny też macie w systemie informacji oświatowej i te godziny jakby nie musicie ich zapamiętywać, no bo jak rozwiniecie sobie zakładkę przy uczniu z orzeczeniem, no to dokładnie te same godziny Państwo macie tutaj tam podane, prawda? Czyli co robicie? Krok po kroku, można by powiedzieć od samego początku, bo w sumie początek roku mamy. I teraz, jeżeli macie Państwo dziecko z orzeczeniem i pracujecie Państwo nad IPET-em, bo ono przyszło do Was pierwszy raz w tym roku, To nie jest wcale tak, że w pierwszym miesiącu, czy tam do czasu opracowania IPET-u, to Państwo jakby nie wpisujecie tych godzin. Wpisujecie oczywiście te, które podał Państwu zespół na podstawie samego orzeczenia, prawda? Natomiast jeszcze nie opracował IPET-u, bo na opracowanie IPET-u potrzebuje czas, więc jakby te, które realizujecie na bieżąco, Państwo wpisujecie do systemu informacji oświatowej, potem zamkniecie cykl, wprowadzicie IPET i podacie te godziny, które będą zapewnione. Dobra, czyli co robimy? Rejestrujemy orzeczenie, ewentualnie opinię WWR i okres obowiązywania tychże. Dodajecie okres godzin pomocy, tych, prawda, które są ustalone i wpisujecie tę liczbę przy tym uczniu zgodnie z tą formą wsparcia. Te, które macie Państwo podane właśnie w IPET-cie, a wcześniej te z orzeczenia. Jeśli wymiar się zmienia, prawda, to zamykacie poprzedni okres i dodajecie nową liczbę godzin dopiero do nowego okresu. Wczesne wspomaganie rozwoju podajecie Państwo oczywiście miesięczną liczbę godzin. Tu uwaga, przypominam, wczesne wspomaganie rozwoju co do zasady pomiędzy 4 a 8. I też będziemy mieli to samo zastosowanie, prawda, czyli te zapewnione, powiedzmy, czyli te, które ustalił zespół. Rewalidacja wychowawcza to oczywiście tygodniowa liczba godzin. Podajecie tylko czy indywidualna, czy zespołowa, prawda? No bo jakby jak indywidualna to 1 na 1, jak zespołowa to pół. Kształcenie specjalne, orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Tygodniowo wskazujecie godziny zajęć edukacyjnych indywidualnie. W grupie do 5 to godzina za godzinę. Rewalidacyjne, socjoterapeutyczne, resocjalizacyjne, pomoc psychologiczno-pedagogiczna. I teraz godziny nauczyciela współorganizującego, czy specjalisty, czy pomocy nauczyciela dzielimy proporcjonalnie na uczniów. Proporcjonalnie na uczniów. Czyli jak jest na dwóch uczniów, to jedna godzina po pół godziny, prawda? Jak na czterech, to po 15 minut, prawda? Zajęć grupowych nie dzielimy, wpisujemy pełną liczbę godzin przyznanych danemu uczniowi. Czyli tak, tych do 5 osób. Czyli jeśli macie Państwo oddział integracyjny, to jeśli w przyszłym roku, <laughs> no bo w tym roku powiedzmy te godziny wsparcia w oddziale integracyjnym nie mają znaczenia, ale za chwilkę będą miały, to jeśli nauczyciel jest współorganizujący, pracuje na przykład 18 godzin tygodniowo z oddziałem, a w nim jest na przykład 4 uczniów z orzeczeniem, to każdemu uczniowi wpisujecie Państwo 4,5 godziny, no bo 18 dzielicie przez 4, prawda? Przy oddziale nieintegracyjnym, no to tę liczbę godzin dzielimy przez sumę wszystkich uczniów i orzeczeniowych, i nieorzeczeniowych, łączna liczba godzin nauczyciela, czyli na przykład mamy 15 godzin nauczyciela oraz taki rozkład potrzeb. Jeden uczeń, uczeń A ma 8 godzin, uczeń B ma 8 godzin, uczeń C ma 15 godzin, uczeń D ma 15 godzin, czyli uczniowie A i B będą mieli po 2 godziny 61 minut, no bo zaokrąglamy do dwóch miejsc po przecinku, a uczeń C i D, czyli ten, który miał 15 zapewniony, będzie miał po 4,89 godziny, no bo zaokrąglamy do dwóch miejsc po przecinku. Czyli o co chodzi? W tym oddziale nieintegracyjnym godziny nauczyciela współorganizującego albo specjalisty, albo pomocy dzielimy proporcjonalnie między uczniów według właśnie przyznanych im godzin wsparcia tego nauczyciela. Czyli dzięki temu suma tych przypisanych godzin będzie równa tygodniowej liczbie godzin pracy nauczyciela, prawda? Czyli jakby no nie może być tak, że ten nauczyciel nagle się okaże, że nie pracuje 40 godzin, tylko 160 w tygodniu, tak? No bo to jakby to musi być, powiedzmy, w tym wypadku akurat musi być wspólne. Czyli macie taki wzór do zapamiętania, prawda? Godziny dla ucznia, to się równa przyznane godziny wsparcia dla ucznia podzielone przez sumę przyznanych godzin wsparcia wszystkich uczniów razy łączna tygodniowa liczba godzin pracy tegoż nauczyciela. Czyli możemy to sobie rozpisać, <laughs> prawda? Czyli załóżmy, że nauczyciel ma 15 godzin tygodniowo, a zespół w IPET-ach albo w ustaleniach przyznał uczniom wsparcie tego nauczyciela, czyli jednemu uczniowi 8 godzin, drugiemu uczniowi 8 godzin, trzeciemu uczniowi 15 i czwartemu 15, prawda? Czyli mamy czterech uczniów, 8, 8, 15 i 15. No to sobie sumujemy te przyznane godziny, 8 plus 8 plus 15 plus 15 to mamy 46. No i sobie liczymy udział każdego z tych uczniów, czyli uczeń A, który ma 8 godzin, dzielimy przez 46, wychodzi nam 0,1 tam 7. Uczeń B ma 8 godzin, dzielimy też przez 46, też nam tyle wychodzi. Uczeń C ma 15, no 0,30 i uczeń D ma też 15, no to też nam wyjdzie 0,32. I teraz te sumy mnożymy przez łączny czas pracy nauczyciela, czyli przez 15 godzin, czyli to 0,173, mnożymy razy 15, to nam wychodzi 2,61, prawda? A dla tych uczniów, którzy mieli 15, nam wychodzi 4,89. No i 15 godzin, to tę liczbę wpisujemy oczywiście, 2,61, taką liczbę wpisujemy, czy 4,89 wpisujemy każdemu uczniowi w systemie informacji oświatowej w polu tygodniowa liczba godzin nauczyciela współorganizującego kształcenie przypadających na ucznia. No i tak robimy z <laughs> każdym innym, że tak powiem, nauczycielem współorganizującym, specjalistą, tudzież Tudzież pomocą nauczyciela. I teraz dwie ważne różnice, o których łatwo zapomnieć, czyli oddział integracyjny, tam dzielimy sobie porówno, na przykład 18 godzin nauczyciela i 4 uczniów z orzeczeniem, no to po 4,5 godziny na każdego. Natomiast przy zajęciach grupowych pomoc psychologiczno-pedagogiczna, rewalidacja, socjoterapia i tym podobne, nie dzielimy przez liczbę uczestników, tylko wpisujemy pełną liczbę godzin przyznanych temu uczniowi, no bo to są dla niego. Przy zajęciach grupowych nie dzielimy, to oznacza, że jeśli uczeń ma grupową rewalidację, pomoc psychologiczno-pedagogiczną, socjoterapię, resocjalizację albo zajęcia edukacyjne, czy wychowanie przedszkolne w malutkiej grupie do 5 osób, to w SIO temu uczniowi wpiszemy pełną liczbę godzin jemu przyznanych. Nie dzielimy tej liczby przez liczbę uczestników grupy. Dobrze, przy zajęciach edukacyjnych wychowanie przedszkolne do 5 osób, jeśli dla 5 uczniów z kształceniem specjalnym organizujemy jedną godzinę tygodniowo wychowania przedszkolnego w małej grupie do 5 osób, to każdemu z tych 5 uczniów wpisujemy jedną godzinę, prawda? Jakbyśmy organizowali 5 godzin, to każdemu wpisalibyśmy 5 godzin w pozycji zajęcia indywidualne lub w grupie do 5 osób. I tych godzin nie dzielimy przez 5. W ogóle przez nic nie dzielimy, po prostu wpisujemy tyle godzin, ile zajęć się odbyło. Dobrze. Proporcjonalnie kogo dzielimy? Współorganizującego specjalistę, współorganizacyjnego, pomoc nauczyciela, prawda? Czyli jakby jak mamy grupę 20-osobową, to się nie liczy, natomiast jak mamy grupę 5-osobową, to się liczy 1 na 1. Dobra. Jeśli na przykład z tą samą grupą, może tak być, pracuje na przykład dwóch nauczycieli, jeden na 10 godzin, drugi na 20, no to w liczniku tego wzoru będą przyznane godziny wsparcia ucznia, a w mianowniku sumujemy sobie godziny nauczycieli, czyli jeśli jeden pracuje 10, a drugi 20, to razem 30, czyli będzie wychodziło nam odpowiednio 6 godzin, 3 godziny, 9 godzin i 12 godzin dla każdego z tych uczniów, prawda? I tak w oddziale, prawda, jest duża grupa osób, prawda, tych czterech uczniów mamy z orzeczeniem, więc tak to sobie będziemy obliczali tego współorganizującego czy pomoc nauczyciela, które są dedykowane tylko uczniom z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Dobra. Czyli musimy wziąć pod uwagę, że te przepisy dotacyjne wprost definiują nam liczbę godzin wsparcia, prawda? I wskazują, że to ma być tygodniowa suma kilku elementów, czyli zajęć indywidualnych, grup do 5 osób, rewalidacyjnych, socjoterapeutycznych, pomocy psychologiczno-pedagogicznej i tych godzin nauczyciela współorganizującego, prawda, specjalisty czy pomocy nauczyciela. I to na tej podstawie oblicza się oczywiście Państwu później wagi, tak? Czyli im więcej wsparcia, tym większa waga. Pamiętamy, więcej niż 10,5 to najwyższa waga. Więcej niż 5 do 10 to mniejsza, więcej niż 2 do 5 to jeszcze mniejsza i więcej niż 2 albo równo, to 0. No i dobra, i tak samo jest i w szkołach, i przedszkolach w sytuacji tych właśnie czterech najwyższych wag orzeczeniowych. Dobrze. Więc pamiętajcie Państwo, że takie najczęstsze błędy, które możecie Państwo popełnić, no to wpisywanie zajęć zrealizowanych, a nie zapewnionych godzin, bo my tutaj mówimy o zapewnionych, prawda, czyli o tych, które są ustalone w dokumentacji, w PET-ach przede wszystkim. W SIO wskazujecie Państwo to przyznane zajęcia, przyznane danemu uczniowi, a krótkie nieobecności nie zmieniają tego wpisu, tak? Czyli jeśli faktycznie rodzice ucznia zrezygnowali z pomocy w całym okresie, no to wówczas opcja brak godzin będzie miała zastosowanie. Zajęć grupowych nie dzielimy, dzielimy godziny współorganizowania nauczyciela, specjalisty pomocy nauczyciela grupowych do 5 osób. Uwaga, nie mylcie sobie jednostki czasu. Przy WWR-ach będzie miesięczna jednostka czasu. Przy orzeczeniach pomocy psychologiczno-pedagogicznej i rewalidacji będzie tygodniowa. Jeśli zmieniacie wymiar godzin, to koniecznie zamykajcie stary okres w SIO. Kończycie stary i dodajecie Państwo nowy okres, prawda? Uwaga, to zespół ustala co do zasady wymiar godzin dla form pomocy. Bez tego, żebyście Państwo mieli jakąś informację od zespołu, prawda? Albo IPET, albo zespół Wam podaje tę informację na samym początku, nim to wówczas wpisujecie te dane do systemu informacji oświatowej. Dobra, no i to wydaje mi się, że to są takie najważniejsze rzeczy, o których chciałam Państwu dzisiaj powiedzieć. Myślę sobie, że drugim takim tematem, który też budzi Państwa wątpliwości, szerzej oczywiście jutro na szkoleniu, także zapraszam Państwa. Obiecuję, bo to ostatnio z Panią rozmawiałam, która była u nas na szkoleniu. Pamiętacie Państwo, że mieliśmy takie szkolenie, które trwało 6 godzin. Ja pamiętam, ono było <laughs> strasznie długie. Okazuje się, że nie tylko dla nas było męczące, ale dla uczestników również, więc obiecujemy, że to jutrzejsze nie będzie trwało 6 godzin. Powinno trwać nie więcej niż 4 godziny. No, z przerwami oczywiście, no bo to zwróćcie uwagę, jak są przerwy, to jest krótsze, prawda, troszeczkę. Więc nie będziemy Państwa tak bardzo zamęczyć, ale chcemy, żebyście Państwo mieli taką informację. Postaramy się Państwu dać ściągawkę, powiemy Państwu, jak wypełniać IPT bardzo szczegółowo, prawda, jak wypełniać WOPF-u. Podamy Państwu liczbę, jakbyście przy tym specjalnym, prawda, i dla poszczególnych grup orzeczeniowych, ile możecie Państwo mieć uczniów w grupie w takim oddziale specjalnym, gdybyście się zastanawiali nad oddziałem specjalnym, no bo skoro od przyszłego roku W oddziałach integracyjnych już będziecie Państwo musieli podawać liczbę godzin wsparcia. To nie jest problem z podaniem liczby godzin wsparcia, tylko później rozbieżności w interpretacji jednostek samorządu terytorialnego po prostu budzą pewnego rodzaju zastrzeżenia, często opór albo sprzeciw nawet, wręcz ta interpretacja taka jest bardzo swobodna i krzywdząca często dla Państwa, no to z tego powodu warto się zastanowić, szczególnie jeżeli rzeczywiście macie Państwo taką sytuację, w której macie rzeczywiście małe, małe albo no takie grupy dostosowane, prawda, pod względem rodzaju orzeczenia niepełnosprawności, to można się nad tym zastanowić i sobie jutro o tym też pomówimy, jak to zorganizować odpowiednio w szkole i w przedszkolu. Dobrze, a miałam mówić o czym za tydzień. Postaram się z Państwem spotkać oczywiście za tydzień. Nie obiecuję, że uda mi się jeszcze w tym tygodniu, ale następne nasze spotkanie poświęcę ustawie kamilkowej, bo tam zmiany nastąpiły. Kto musi zaświadczenia z KRK, kto nie musi, prawda, już obecnie, jak to teraz funkcjonuje, jak to należy zorganizować, prawda? Jak sobie zmienić Państwa standardy, żeby dostosować je do nowych przepisów. To o tych takich praktycznych elementach sobie pomówimy za tydzień, no bo jakby jeśli już Państwo okrzepliście, że tak powiem, tym nowym rokiem, mam nadzieję i mam nadzieję, że zaczął się dla Państwa wspaniale i że w ogóle będzie cudowny, spokojny i taki, żebyście Państwo mogli rozwijać szeroko swoje pasje, a nie myśleć o jakichś tam innych rzeczach, które nie są w Państwa zakresie zainteresowania. To tego Państwu bardzo, bardzo serdecznie życzę. To sobie właśnie pomówimy o standardach zapewnienia bezpieczeństwa i o tych zmianach, które ustawodawca był uprzejmy nam w tym zakresie wprowadzić. Na razie nie ma informacji odnośnie tych zmian, których się Państwo boicie, dotyczących możliwości ingerencji kuratora oświaty i likwidacji jednostki oświatowej. Także i myślę chyba, że nie szybko, więc dobrze. Drodzy Państwo, ja widzę, że Państwo nie nagrywamy naszych szkoleń. A nie, szkoleń nie nagrywamy, bo my sobie z Państwem rozmawiamy, wiecie Państwo, no tak szczerze mówimy Państwu szczerze, co uważamy. Wobec tego niekoniecznie chcemy, żeby te szkolenia gdzieś tam krążyły. To są szkolenia organizowane przez adwokatów. Obie jesteśmy adwokatkami, w związku z czym też tak sobie z Państwem rozmawiamy i nie chcemy, żeby one... No więc nie nagrywamy, ale nie wykluczamy, że w późniejszym terminie jakby to szkolenie będzie powtarzane, szczególnie, że no ono będzie się odnosiło przecież też, bo rok szkolny to są przełomy, prawda, czyli 25-26, więc nie wykluczamy, że jeszcze Państwu zaproponujemy dobrze taki termin. Dobra. Dziękuję Państwu uprzejmie za dzisiejsze oglądanie. Jeśli Państwo uważacie, że te informacje, które Państwu przekazałam, są istotne i powinny trafić do dalszej grupy odbiorców, to będzie mi bardzo miło, jak Państwo ten filmik udostępnicie dalej. Będzie mi też bardzo miło, jak Państwo skomentujecie takie zagadnienia albo opiszecie takie zagadnienia, które Państwa interesują, o których chcielibyście Państwo pomówić, bo to, o czym z Państwem mówię, to wynika z pytań zadawanych przez Państwa, moich klientów, nam bezpośrednio, więc jakby ja widzę, jaki jest zakres różnego rodzaju pytań i wydaje mi się, że właśnie to są takie zagadnienia, które Państwa bezpośrednio interesują, ale oczywiście proszę spokojnie te pytania sobie skonstruować, czy te zagadnienia, o których chcielibyście, żebym z Państwem pomówiła. Ja z przyjemnością poruszę te tematy i na kolejnym spotkaniu będę je z Państwem, czy na kolejnych, bo na kolejnym, no to oczywiście standardy, będę je z Państwem omawiała. Wszystkiego pięknego Państwu życzę. Bądźcie dla siebie mili, dobrzy i sympatyczni. Cudowni jesteście, wspaniali. Pamiętajcie Państwo o tym. I nigdy, nigdy nie zapominajcie, że robicie bardzo, bardzo, bardzo dużo dobrego dla świata. Serdecznie Państwa pozdrawiam.